Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie, moi drodzy, wszyscy idący drogą wsłuchiwania się w słowa Ewangelii. Dzisiaj rozważamy fragment Ewangelii świętego Łukasza. Jeden z biesiadników przy stole, przy którym zasiadał Jezus, stwierdził w ten sposób: błogosławieni ci, którzy będą zasiadać na uczcie w Królestwie Niebieskiej. I jak to zwykle bywa, okoliczności z dnia codziennego stają się dla Chrystusa okazją do tego, żeby wyciągnąć naukę i przedstawić naukę dotyczącą życia wiecznego i Królestwa Niebieskiego. Otóż Chrystus opowiada przypowieść o gospodarzu, który przyrządził wielką ucztę i zaprosił wielu. Już, moi drodzy, uczta, wyobrażenie ucztowania jest w Starym i w Nowym Testamencie ściśle powiązane z ideą przymierza, z ideą więzi z Bogiem. Na przykład Mojżesz, kiedy w 24 rozdziale Księgi Wyjścia zakończył zawieranie przymierza z Bogiem, wtedy wstępuje na górę Synaj wraz z 70 starcami i tam, jak mówi pięknie tekst Księgi Wyjścia, jedli i pili przed obliczem Bożym. Podobnie Jezus Chrystus w dzień przed męką zasiada ze swoimi uczniami do uczty, uczty, która jest ucztą paschalną, a zarazem staje się ucztą eucharystyczną. I tam właśnie, kiedy Chrystus bierze kielich i go błogosławi, mówi, to jest kielich nowego przymierza. Widzimy kontekst nowego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana. Chciałem zwrócić uwagę na to słówko wielu, które Chrystus używa w swoim błogosławieństwie nad kielichem przymierza. Podobnie w dzisiejszej Ewangelii Łukasza gospodarz urządził ucztę dla wielu. Możemy więc śmiało powiedzieć, że dzisiejszy tekst z Ewangelii Świętego Łukasza jest aluzją do tej wielkiej uczty eschatologicznej, którą Chrystus przyrządził, zastawił dla swoich uczniów, dla całego Kościoła Świętego w dzień przed swoją męką, uczta paschalna. I oto wszyscy zaproszeni nagle zaczynają się wymawiać. Jeden mówi, kupiłem pole, drugi mówi, kupiłem 5 par wołów, trzeci wreszcie, poślubiłem żonę. Powstaje podstawowe pytanie. Przecież są zaproszeni na ucztę. Dlaczego odmawiają? Dlaczego odmawiają i w ten sposób wiedzą, że też okażą się być niewdzięczni gospodarzowi, który ich zaprasza? To jest pytanie, które w kontekście przymierza zarówno starego, jak i nowego sięga gdzieś głębokości ludzkiego serca. Dlaczego człowiek ochrzczony, człowiek, który przyjął sakrament bierzmowania, Komunii Świętej, często małżeństwa, dlaczego taki człowiek odmawia Bogu bycia na jego uczcie, uczcie eucharystycznej, czy to niedzielnej, czy codziennej? Co więcej, dlaczego odmawia zachowywania jego przykazań? Czyż nie wie, że w ten sposób oddala się od Pana życia, ten, który ma w ręku klucze śmierci i otchłani? Odpowiedź na to kryje się gdzieś głęboko na dnie ludzkiego serca, gdzie niestety nie zawsze mamy siłę i moc ducha, nie zawsze przez sakramenty święte, przez spowiedź, przez dobre życie udaje się nam usunąć te ciemności, które gdzieś tam głęboko zalegają, tak ażeby odpowiedzieć tak na zaproszenie i pójść na ucztę. Stoi więc przed nami zadanie. Najpierw odpowiedź na pytanie, dlaczego odrzucam zaproszenie na ucztę? Warto zajrzeć do głębi swojego serca i zrobić sobie dobry rachunek sumienia, co mnie tam od Pana Boga odgradza. Proszę zwrócić uwagę, że ci trzej przykładowi zaproszeni goście z dzisiejszej Ewangelii odwołują się do posiadania, nabycia czegoś nowego. Oto nabyłem pole, oto nabyłem 5 par wołów, oto poślubiłem żonę. Moi drodzy, czy przypadkiem jednym z ważnych elementów, które oddziela człowieka od Boga, jest zapatrzenie we własność czysto ziemską, a zapomnienie o tym, że mamy być, jak sam Chrystus też napomina nas, bogaci przed Bogiem, ubodzy duchem.
Niech dzisiejsza Ewangelia da nam okazję do tego właśnie rachunku sumienia i do oczyszczenia głębi naszego serca, ażeby żadne dobra doczesne, ażeby żadne przywiązania doczesne nie odgrodziły nas i nie uniemożliwiły nam wejście na ucztę, którą przygotował dla nas sam Jezus Chrystus w Królestwie Niebieskim. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.